No i witajcie, witajcie, z tej strony Wojtek B.
I Filip A.
Dzisiaj...
Dzisiaj zagramy w Cat Sim.
Tak dokładnie, więc chyba będzie to dzisiaj dobrze. Podajcie na inne kanały.
No.
No, na kanał Disowski, Juniorski,
Pozdrówcie Karolka Dzibisowskiego, Juniorskiego, Dominika Lipuckiego, Mikołaja, jeszcze na przykład kogo by tu pozdrowić?
Kalucha,
No, Kalucha, no, Hogaty.
Hogatego. No.
Hogaty wkichał się w swoje piękne gaty.
Hogaty zesrał się w gaty. Jest jakiś gracz. Napiszemy mu.
Hogaty zesrał się w gaty.
Napiszemy nagry w am to n a y o u t u p.
Napisz, że ma autyzm. Ciekawe, co on na to. Napisz, że ma autyzm. Ciekawe, co on na to powie.
Dobra, widzowie, słuchajcie, zostawcie koniecznie łapkę w górę.
Ja jak przyjdę, to ci...
A to jest podobne do Emki tej, pamiętasz Emkę? Co? Tylko po prostu jest to całe fioletowe, nie?
A ja ci dam łapkę gdzie?
Pod im
W dół czy w górę, jak myślisz?
górę. Ej, a kogoś odbieramy?
No dobra.
Nikogo nie ma w domu, bo można kogoś odwiedzić.
No.
W kolejnym odcinku będzie z nami Filip. Powiedz, że zagrasz na drugim telefonie, nie?
No.
Czyli na moim.
Może sprawdzam, ile mam hajsów w swoim telefonie.
Cholera, jakieś...
Portugalskie Express.
Nie, jakieś... Cholera, jakieś koty dziwne są na tej mapie.
Naprawdę?
Cholera, jakaś portugalska muzyczka.
Cholera, jakieś portugalskie koty.
No patrz, stoją w miejscu i się nie ruszają. Ja tu walczę, one stoją w miejscu.
Jakbyś gadał do supów.
No. Mam 2000 kasy. Idę sobie kupić chałupę. Z 2000. Chałupę.
Chałupę, skorupę. Ej, no właśnie. Ciekawe, co mi się wylosuje.
Pa, kupiłem swój własny dom. Jestem w domu.
Dajcie mi odebrać reklamę, no. Kurde. Dobra, bez sensu. Nawet reklamy mi nie dadzą odebrać. Nawet ich pieniędzy znaczy się.
Słuchajcie, widzę. Zostawcie 3000 kciuków w górę.
I kto za...
Zostawcie koniecznie łapę w górę.
Musicie w górę, bo ostatnią zostawiliście w dół.
Więc w górę, to jest kara.
Ale jak nie chcecie, to nie musicie, my was nie zmuszamy.
No.
My tylko was prosimy.
A pa! Koło mojego domu tam jest niedźwiedź. Idziemy go zaatakować?
No. A tu jest śmiecha.
Albo nie, nie idę go atakować.
I ostatni samolot się zmieści.
Idę po niedźwiedzia. Cholernego grubasa idziemy zobaczyć. Gruby, on jest grubszy niż... A jaki on ma level? Epicki szef.
Bum. I właśnie co zrobiłem. To, o czym marzyłem. Od kilku lat. Mieć taki szybki samolot.
Jaki numer?
12, 13.
Jestem u niedźwiedzia. Pa, jaki gruby! No i co mnie to?
No i co cię to?
Zabijemy go i tak, nie? Ale szybki jest. Szybszy niż Doxim. Pak szybki. Pa. Filip.
Co?
Pak szybki jest.
Mega.
No, oni tutaj utrudnili grę. Nuby. Tu. Gliczuj się.
Ej, 13 za chwilę, 12 za chwilę.
Ale oby...
Zaraz jej siedzi 13 na ogonie.
Cholero! Ile hapsa mi zabrał. Chyba zbieram może.
Widzowie, proszę zostawcie kciuka w dół, znaczy w górę.
3000 kciuków w górę. Nie?
A jak nie, to lipa będzie. Ej, czy na A jest na prowadzeniu?
Chcesz go poatakować?
Nie wiem.
Ile ty w tą grę grasz?
Kilka miesięcy na pewno. Może 7. 14 dni już jestem nagrana, jestem taki koks.
Grałeś tyle?
No. Nie grałem 7 dni. Jestem już taki wypasiony.
Poczekaj. Gadajmy o odcinku. Pomożesz mi go atakować?
Ja?
No. On jest silny.
Mam 100 pieniędzy. A jak kupię szóstkę teraz za 172 miliony.
Ty masz milion?
No, to jest 1 milion.
Nie, to jest 1000. 100 000 złotych.
Nie, bo raz, 2, 3, 4, 5, 6.
Ale jest K. To by było my. No ale w grach jest inaczej.
No tak, ale wiesz, tu nie nawet chodzi. No pa, nie widzisz, że tu jest 6. Tu powinno być 6 zer. Dobra.
Cholera jasna.
Podlaskie Ekspresy. Halo, ziemia. Ile się będzie teraz czekał?
Ty 3000, czyli mało.
Zabrałeś mu 2000. Dopiero. Nie 1000.
Co?
Ile mu zabrałeś HP?
2000.
Tymi paluchem tym nie rozkazuje swoją grę, co nie?
Ale kto?
No, bo tu pokazuję, co mam robić. A ja wiem chyba, jak w tą grę się gra.
Czy ci chodzi o grę, czy o mnie?
O grę.
Aha.
I żeby była piątka. A i czwóra.
Szybko jest?
Czwóra jest najwolniejsza. Nie, jedynka była najwolniejsza.
To jest wolne.
Wiem. Piątki nie
Bo Filip gra w inną grę i z nim też gram trochę. Wiecie, widzowie?
pokazało. Wzięło supply'a. Tu. To co mi jest potrzebne? Na pewno dziewiątka. Kupię se ją. No i chcę. Mam dziesiątkę. Też ją chcę nadal kupić. Szkoda, że czwórka, ale choć nie. Dwie dziewiątki. Tam stworzą to będzie. Świetnie, ta gra jest taka prosta. W ogóle dlaczego autor ją tak łatwo wymyślił?
A Cat Sim czemu tak fajnie autor wymyślił? Że jest tak mega gra. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podoba ta gra. Albo napiszcie w komentarzu.
Hashtag Wojtek fajnie gra.
Hashtag Wojtek fajnie gra. I jeszcze hashtag Filip fajnie gra. Zabrałem mu już 3000.
Dobra, teraz się poszaleję z tym hajsem trochę.
2000 zostały.
Ja se poszalałem trochę i to chyba trochę tym hajsem. Trochę mnie powaliło szczerze powiem.
Dobra, tego nie...
Mam dwie trzynastki XD LOL. Mam czternastkę XD LOL.
Bo autor ją ładnie wymyślił. Cholera.
Portugalskie śpiewy lecą u mnie w telewizji. Dobra.
Dobra.
Wyłączam telefon.
Kurde, pomożesz mi teraz? Teraz Filip go dokończa.
Dlaczego ty go lagujesz?
No a czemu nie? Bo szybciej go zabijemy.
On ma 60 level. My ósmy i go pokonujemy. To jest takie złe.
Dziwna ta gra. Autorzy ją tak dziwnie wymyślili.
To, że to jest chore.
No bo dziwna gra.
No właśnie.
Toksin był starszy i był gorszy 100 razy, nie?
No. Ej, ale te klikanie jest głupie. Weź się z tym niedźwiedziem daj spokój.
Co?
Z tym niedźwiedziem weź go nie bij. To jest takie głupie.
Co?
No te klikanie ciągle na jeden guzik.
Tak jak w Angry
To jest takie głupie.
Chore zrobili tą grze.
I jeszcze w ogóle te odgłosy takie brown.
Ale koty takie jak gryzą, to takiego odgłosu nie mają.
No właśnie.
To nie są koty w ogóle, to jest jakiś myszołów, a nie kot.
No właśnie. Myszołów.
To jest ptak, myszołów.
Ej, podskoczę do tego niedźwiedzia.
Nie, bo bardzo dużo HP bierze.
Ile?
Całe od razu.
Serio?
Na jeden gryz. I raz mnie zabił. Idź go ugryź.
Dobra.
Nie, nie!
Podskoczę.
Czyli nie, teraz go ugryź. To jest myszołów. A tamten to jest jakiś...
<laughs> Mi się nie chce klikać na jeden.
Dobra.
To jest głupie klikanie ciągle na jeden. Chociaż dwa nie znajdę.
Cholera, jakieś niedźwiedzie.
Portugalskie niedźwiedzie.
To my jesteśmy myszołów, a ten kot jest myszołów, a to jest słoń, a nie niedźwiedź.
Nie, ja tego nie chciałem.
Cholera, co to za niedźwiedź?
Prześlij filmik i powiem coś brzydkiego. I my, żeby to widzowie tego słyszeli.
Kogo?
Więc... O ile odebrałem tych piątek?
I słuchajcie, już go ile bije?
Oh my gosh.
15 minut.
A skąd ty to wiesz?
No bo pan na rekorderu pisze, ile nagrywamy przecież.
A. Ja tylko na chwilę idę, tak się powiem.
Kibel? Okej, widzowie. Teraz jesteśmy tutaj i atakujemy go. Cholera jasna! Cholera! A ja nagrywam. Okej. Okej, Filip wróci. Już go prawie zabiłem. 1000 został.
Co? Chciało ci się zaklikać na 5000 razy.
17 minut.
Chciało ci się to klikać 1000 razy? Żeby zabić jakiegoś głupiego niedźwiedzia. Tylko po to. Bez sensu. To jest Ameryka. O, dostałem 5 diamentów, jak fajnie.
Okej.
Cholera!
Portugalskie ekspresy.
Nie gadaj cały czas o Portugalii. W tej telewizji to
Cholera, już portugalskie łóżko.
18 minut muszę go bić aż. Okej. Ostatnie te zwykłe liczby. To już go zabiję, oki?
Jak poczekam jeden dzień, to już będę miał 2 miliony. Takie mam dobre samoloty. Powiem ci, jakie numerki. Już mówię. 14, 10, 11, 6, 3. Niezłe, nie?
No.
Jeszcze piątka.
Ale słuchajcie widzowie, zostawcie łapkę w górę. On wygląda jak jakiś cień.
No.
Jakby nic nie było, to tylko to był taki
On jeszcze bije tą inną postać, myślę, że już ją zabił.
20 minut.
Tak, jak tak.
Tylko bijemy. Jak będziemy mieli większy level, to będzie szybciej będziemy bić, oki?
No. Wiem.
Tysiące razy klikania. A on się zmęczył biegać w tym miejscu.
A już i tak bym ci głupia tą grę.
To jest jakieś tysiące sekund. Co?
Autorzy już i tak głupia tą grę.
No.
To normalny by ją zrozumiał.
Kostka dołączył do gry. Do psa niech idą. Kule! Po ile życia mi zabrał?
Kostka. Ile?
Całe, ale ja byłem na szczęście zbyt tak blisko, nie byłem. Ja go sam bez pomocy tyle pa. Pa ile HP, pa. Tak on wygląda, ale nie było tutaj go widać.
A zaprowadzimy go kiedyś na pustynię.
A on nas będzie gonił? My do wody? I ciekawe, czy on z nami
Czy on umie po wodzie chodzić?
Ale pewnie nie.
Przecież niedźwiedź, ja jestem słaby w pływaniu.
Blowek to najpopularniejszy youtuber, który ma, nie wiem, jakiś milion łapek w górę. Pod jednym filmem.
Nie. Nie, to są...
Żartuję.
A wpadajcie na kanał Grubasa. Marcina, nie?
Grubas Marcin ma rude włosy.
Cholera, już go prawie zabiłem, po ile możecie? 80 sztuk.
Która godzina sprawdzę? 16:29. Ej, to jest takie głupie, bo
Cholera.
ile go będziesz bił?
Już go zabiłem.
W końcu!
I dostałem level numer 11.
Ej, ile go zabijałeś, poka?
23 minuty.
Ja i 19 sekund. Ja pierdzielę.
I patrzę, kupiłem se.
A myślisz, że widzom się będzie podobało to, że robisz cały czas jedną rzecz, czyli bijesz przez cały film tego niedźwiedzia?
Dobra, no dzisiaj koniec, widzowie.